Kazanie numer 10 kontynuuje to, co zostało przerwane w kazaniu 9. I uważam, że jest to ważne, żeby dokończyć, dlatego to robię. Czwarty rozdział listu do Hebrajczyków, a autor tego listu, ja wierzę, że Paweł, ale już po raz kolejny powtarzam, nie będziemy tego udowadniać. Mówi, że Słowo Boże ma tą moc. Boże Słowo jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli serca. Pomyśl, jeżeli by dzisiaj Pan Jezus do Ciebie przemówił tak bezpośrednio. Janie, Józefie, Marku, czy mnie kochasz na przykład, tak jak mówił do Pawła, czy mnie miłujesz? To jest wielki, wielki, wielki temat. Pan Jezus mówił do Piotra w ten sposób. Czy ty mnie agape, czy ty mnie kochasz bezwarunkową miłością Bożą? Piotr odpowiadał, ja cię kocham fileo. <laughs> To są greckie trzy są co najmniej trzy określenia na słowo miłość w Grece i Pan Jezus mówi, czy mnie kochasz taką miłością jak ja, bezwarunkowo. Wszystko zrobisz? Wszystko za wszystko? A Paweł mówi, Piotr odpowiadał, ja ciebie fileo, czyli ja ciebie kocham taką przyjaźnią. Ja jestem przyjacielem twoim, tak, tak. Ale nie będziemy teraz rozwijać tego kazania, ale chodzi o to, że słowo bezpośrednie od Boga ma tą moc przenikania do twojego serca, do twojego ducha. Słowo Logos też ma tą moc. Objawienie woli Bożej, objawienie woli Bożej dla ludzkości, dla człowieka indywidualnie, dla każdego, ale dla ludzi ogólnie, powszechnie ma tą moc, że zaczyna się to miejsce zmiany w twoim życiu, zmieniania i wpływu. I albo temu ulegamy, jeżeli ulegamy, to super, jeżeli nie, a tak jak młody młodzieniec, który usłyszał Boże Słowo od Boga przez szpaner, Superman, Panie Boże, to ja jestem blisko w ogóle Boga i wszystko wiem. A co, czy coś jeszcze może trzeba zrobić, czy nie? Pan powiedział, wszystko masz, ale jednego ci brakuje. Oddaj wszystko, co masz. Ja wierzę, że takie jest zawołanie w ogóle do każdego z nas. To nie tylko do tego młodzieńca. Ale Bóg chce, żebyś powiedział, poszedł wszystko za wszystko, żebyśmy poszli za Nim. Jak to zrobimy, będziemy miał radość. Odszedł smutny młodzieniec. Młodzieniec nie chciał się poddać i to była jego porażka. Nie wiem, czy kiedykolwiek do tego tematu wrócił, czy nie. To nie jest tam pokazane w Biblii, ale Bóg chce ciebie. Wszystko za wszystko, dlatego że On oddał wszystko. On poświęcił niebo dla ciebie. 33 lata tu szedł, był przeżył na tym padole, na tej ziemi i 33 lata były pokazanego życia, jak ono ma wyglądać prawdziwe, jakie ma być. I jeżeli byśmy się chcieli dowiedzieć więcej, po prostu nie tylko kazania oczywiście wystarczą, musisz kopać, wołać, modlić się i mieć objawienie, ale też poświadczenie Ducha Świętego. Objawienie z nieba przez wizję, sny, przez obrazy, przez słowo, wrażenia, ale też przez takie działanie Ducha Świętego, kiedy jest nam coś potwierdzane i wskazywane. Wracając do poprzedniego kazania, musimy to powiedzieć, że ta moc Bożego Słowa jest potężna, niesamowita. Czytaliśmy, mówiliśmy wcześniej, że powstaje odpocznienie, jest odpocznienie dla ludu Bożego. Ty i ja jesteśmy stworzeni po to, żeby w odpocznieniu działać, w wierze, przez wiarę, a odpocznienie się bierze stąd, że ty już nie polegasz na sobie, nie trzymasz w garści swojego życia, ale Bóg je prowadzi i zaczynasz widzieć coraz bardziej Jego działanie. Nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed Nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odsłonięte przed oczyma tego, przed którym musimy zdać sprawę. Absolutnie, dlatego, że życie każdego człowieka jest tak ważne dla Boga. Tak, Bóg nie jest tym, który następny, następny, następny w kolejce. Stworzyłem miliardy ludzi, zobaczymy, jak tam było. Każdego indywidualnie kocha, traktuje ich i w jakimś stopniu oceni. Dlatego też my zdamy sprawę. Jeżeli Biblia mówi w trzecim rozdziale Ewangelii Jana, że Pan Jezus mówi, że ten, kto uwierzył ze śmierci do życia, nie będzie sądzony. Jeżeli twój sąd się odbył wtedy na krzyżu Golgoty. Pan Jezus był osądzony przez Boga, bo wziął grzech ludzkości, wziął grzech wszystkich razem i każdego z osobna, twój, Kamila, Józefa, Maryi, Małgosi, różnych ludzi, Jana, mój, wziął Pan Jezus na siebie po to, żebyśmy mogli mieć życie wieczne i darowane. My mamy tylko je wziąć. I to ten sąd, dlatego że Pan Jezus zapłacił karę za nasze grzechy. Ty dzisiaj i ja możemy być uwolnieni do życia w radości, pewności, zwycięstwie, błogosławieństwie, przebaczeniu, co jest najważniejsze. Bo cóż z tego, że o wszystkich innych się będziesz troszczyć, a sam nie przeżyjesz tego, co jest najważniejsze. I tylko z tej perspektywy można kogokolwiek zachęcić, tylko z tej perspektywy można do ludzi mówić. Dlatego przystąpmy, 16 werset, przystąpmy wtedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. My przychodzimy do tronu łaski, do Boga, który jest łaskawy. Mówiliśmy o Psalmie 103, jest napisane w wielu innych miejscach, Bóg jest najpierw miłosierny, sprawiedliwy, miłosierny i litościwy, sprawiedliwy. I miłosierdzie góruje nad sądem, Bóg się zmiłuje i przebacza. I mówi, okej, nie było sprawy, dlatego, że Cię kocha. Nie było sprawy między mną a Tobą, nie masz więcej grzechu, który nas dzielił, bo Jezus zapłacił za to cenę. Jeżeli tylko wyznasz grzechy, tylko wyznasz grzechy, zbawienie staje się Twoim udziałem i zaczyna mieć miejsce to, co się nazywa pełnią i pewnością zbawienia. Pełnią życia, pewnością zbawienia. Trzy kazania wcześniej, 2 godziny temu, jak rozpoczynałem kazanie, mówiłem o Psalmie 105 i chciałem do niego powrócić, żeby nie być gołosłownym, żeby nie być pustosłownym. Muszę powołać się na coś, co jest tak ważne, niesamowite. Mówiąc o prowadzeniu, mówiąc o życiu z wiary i prowadzeniu, musimy wspomnieć o wyczuleniu na Boga. Jeżeli jesteśmy nieczuli, nic nie usłyszysz. Nic nie będzie z tego. Wrażliwość tworzy się dokładnie z tego miejsca, że ty chcesz, tobie zależy na tym, co chcesz, a tak naprawdę w tym momencie mówimy o zależy mi najbardziej na Bogu. Ja chcę Go słyszeć, ja muszę Go mieć, bo On ma dla mnie to, co ja sobie sam nie wypracuję, nie osiągnę nigdy, nigdy, nigdy. Nigdy się nie dorobisz zbawienia, nigdy doskonale sobie nie wypracujesz czegoś. Tak naprawdę to będzie tylko jakiś kolejny system kontroli, jakiegoś, nie wiem, manipulowania ludźmi. Ale jeżeli się poddasz Jemu, poddasz się miłości Bożej, dobroci Bożej, mocy Bożej, prowadzeniu Bożemu, wow. I 105 psalm mówi takie zdanie. Ja chcę od razu przeczytać to, co muszę, to, co chciałbym najbardziej przeczytać, a czwarty werset i później przewrócimy do samego początku. Szukajcie Pana i mocy Jego, szukajcie zawsze oblicza Jego. Mówiąc o Bogu, wielu ludzi, jest wielu kaznodziei, wielu ludzi, których słyszałem, mówią piękne słowa, składne, dobrane.
Ale puk, puk, jest pusto. Nie ma mocy Bożej w ich życiu. Nie mają świadectwa tego, że Bóg coś zrobił w ich życiu. Może uczynił, ale tak naprawdę warunkiem chodzenia, służenia Bogu, bycia sługą Bożym, sługą Słowa, musi wystąpić moc Boża. Jednym z ulubionych moich wersetów o Panu Jezusie jest dokładnie werset z Ewangelii Mateusza, gdzie kończąc kazanie na górze, kończąc nauczanie, mówiąc do ludu, nauczając wielkie słowa. Pan Jezus mówiąc wielkie, wielkie rzeczy, mówił o dwóch fundamentach, 7 rozdział, 29, 28 werset. A gdy Jezus dokończył tych słów, zdumiewały się tłumy nad nauką Jego, albowiem uczył je jako moc mający, a nie tak jak ich uczeni w piśmie. Się było ludzi, wielu ludzi się powołuje, mówi to i tamto. A jeżeli nie jest prywatnym przeżyciem, jeżeli mówimy o czymś, czego nie przeżyliśmy, czegoś będzie brakować, kogoś będzie brakować. Jeżeli mówisz to, co przeżywasz, jeżeli mówisz to, jeżeli mówimy o Bogu i mówimy to, co właśnie mamy dlatego, że przeżyliśmy, mamy dlatego, że Bóg zadziałał, dał takie, a nie inne odpowiedź, Bóg zadziałał w twoim życiu, Bóg dał zwycięstwo. Wtedy wiesz, o czym mówisz. Nie tylko o wishy-washy, o jakimś życzeniu. Nie mówimy życzeniowo. Ja nie mówię życzeniowo. Ja mówię to, co przeżyłem. Jeżeli były cuda, to były cuda. Jeżeli ich nie było, no to ja na nie czekam. Ale szkoda, że ich nie było. Ja chcę być uczciwy w tym, co mówię i chcę być uczciwy w stosunku do Boga, do siebie i do innych. Dlatego jeżeli używam czegoś, to powiem, że Bóg to zrobił w moim życiu, a jeżeli zrobił to, jeżeli po prostu wiem, że Bóg uczynił coś niesamowitego i to trzeba rozszerzyć, to trzeba powiedzieć, bo mówimy o Bogu, mówimy o Bożym działaniu, to powiem, Bóg przez tego człowieka, w życiu tego człowieka zrobił to i tamto. I ja kocham to, lubię się powoływać na dokładnie na czyjeś świadectwa, ale nie jest to nigdy tego nie powiem, że to było moje prywatne przeżycie. Dlatego uczciwość jest tak ważna w naszym życiu, żebyśmy mogli wzrastać, bo Bóg się brzydzi kłamstwem. Biblia mówi, Bóg się pysznym sprzeciwia, pokornym łaskę daje, a chodzenie w pokorze to jest chodzenie w prawdzie. I odrzucasz drogę kłamstwa i już nie mówisz czyjś świadectw jak swoich, tylko mówisz to, co ty przeżyłeś i to, co Bóg uczynił w twoim życiu i przez twoje życie. I dla ciebie, ale też przez ciebie dla innych. I tu jest, w tym momencie Bóg się do tego przyzna. Wcześniej czy później Bóg się przyzna.
Okej. Szukajcie Pana i mocy Jego, szukajcie zawsze oblicza Jego. Pierwszy werset tego psalmu 105 mówi: wysławiajcie Pana, wzywajcie imienia Jego. Śpiewajcie Mu, grajcie Mu, opowiadajcie o wszystkich cudach Jego, chlubcie się imieniem Jego świętym. Niech raduje się serce szukających Pana. Niech się raduje serce szukających Pana. Szukajcie Pana i bardzo proszę. Szukajcie Pana i mocy Jego, szukajcie zawsze oblicza Jego. Pamiętajcie o cudach, które uczynił i o znakach i wyrokach ust Jego. Szukajcie Pana i mocy Jego. Jeżeli szukasz Pana, to jest nieodłączną rzeczą jest przeżywanie mocnych odpowiedzi od Boga, działania, mocnego działania Bożego. Bo Bóg nie jest religijny, Bóg nie jest tylko jakimś po prostu autorytetem, który chce, żeby się powołać na jego piękne mowy. Piękna mowa jest dobra, okej, wszystko jest dobrze, jak ktoś mówi ładnie, mądrze, ale dla mnie liczy się oprócz tego, musi za tym stać jakaś substancja, działanie Boże, żeby się do tego przyznał. Niebo odpowiadało, kiedy Pan Jezus tutaj chodził. Trzy razy niebo się otwierało i Bóg mówił z nieba: oto jest Syn mój umiłowany, Jego słuchajcie. I nie ma nic piękniejszego w życiu człowieka, kiedy ty mówisz o Bogu, czy kiedy mówisz, czy robisz, żyjesz według Bożego Słowa i niebo się zaczyna do ciebie przyznawać. Są szczególne czasy, nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jest. Okej, są trudne chwile. Czytamy o mężach, którzy jakby w chwili trudnej chwili, kiedy byli wierni, kiedy byli blisko Boga, kiedy robili, kiedy się zmagali, kiedy przenosili ciężary, jakby ich nie było, jakby niebo na to nie odpowiedziało, a jednak Bóg miał dobre zdanie. Ja mówiłem niedawno, 3, 4 kazania już, czy 5 kazań temu, mówiłem o Janie Chrzcicielu i muszę tu powiedzieć, bo tam się pomyliłem, że mówiąc, że człowiek, który przeniósł Nowy Testament do Nowego Testamentu, który przeniósł Stary Testament do Nowego Testamentu. Potężna, dlatego jest nazwany, dlatego Pan Jezus powiedział o nim, że jest to największy człowiek zrodzony przez kobietę, ale każdy, kto będzie się uniży, będzie większy od Jana. I to jest człowiek, który przeniósł Stary Testament do Nowego Testamentu, który wskazał drogę, który miał to zadanie. Oczywiście Symeon był wcześniej, ale Symeon mówił to dla siebie. Powiedział, może teraz sługa Twój odejść, kiedy już widziałem zbawienie i zobaczył, kiedy obrzezał Jezusa, wiedział kogo, wiedział, co się dzieje. To jest super. Kiedy ludzie wykonujący służbę Bożą wiedzą, o co chodzi, wiedzą, co mówią i do kogo mówią. I to było piękne.
To było piękne i jest piękne, ale na troszkę innym poziomie zrobił to Jan. Jan to zrobił publicznie, ogłaszając i wzywając do pokuty i przygotowując drogę dla Pana Jezusa. Taka jest prawda o Janie. Dlatego może nie za wiele jest zawarte, ale jedno z największych świadectw Biblii jest o nim opowiedziane. Bo on był odłączony do tego, żeby ogłosić Zbawiciela dla świata. Chociaż sam czytałem, jak ktoś słyszał i <laughs> uważnie słyszał, to zobaczy w piątym kazaniu, tak mówiłem o tym, czyli 5 kazań temu, że był to ten, który się zastanawiał w którymś momencie, czy Pan Jezus jest tym, który jest właściwy. Wszystko dlatego się brało, to tylko dokończę, wszystko dlatego się brało z tego miejsca, nie żeby był ignorantem, to nie był nigdy ignorant, to był człowiek poświęcony, oddany w 100% dla Boga, żyjący Bogiem, nie tylko mówiący jakieś słodkie kazania, czy trudne kazania, jakkolwiek, bo znam ludzi, którzy mówią wielkie słowa, ale mocy w nich nie ma. <laughs> Mówią, wymachują szabelką i mówią jakieś rzeczy, dając wielkie wyzwania, sami żyją jak chcą. I na pewno nie o to chodzi w naszym życiu. Jan taki nie był, ale Jan miał takie silne działanie, ten duch strachu i duch przygnębienia tak go cisnął, że nie był w stanie jakby utrzymać i musiał wysłać swoich uczniów do samego Jezusa, zapytać się, kim ty, czy ty jesteś tym, o kim ja mówiłem. A Pan Jezus nie, jak wiemy, ja to kocham, to mogę powtarzać i 10 razy, 100 tysięcy razy powtarzać to kazanie. Pan Jezus nie powiedział nic złego Janie, powiedział same najlepsze słowa, dlatego że wiedział, jaki jest Jan, znał jego serce. I Pan Jezus, to jeszcze dopowiem pod koniec tego kazania. W momencie, kiedy mówimy o tym, żeby słuchać, szukać Pana i mocy Jego, szukać zawsze oblicza Jego, oblicza Jego. 27 psalm mówi, szukajcie oblicza mego, zawsze oblicza mego. Dawid, mówiąc te słowa, odpowiada, przed oblicza Twego szukam, Panie. Dawid nie był tylko słuchaczem, wykonawcą, natychmiastowym, gorliwym działaczem Bożym. Gorliwy je szukał Boga. I Jan był dokładnie ta sama jakość i Pan Jezus powiedział o Janie, jako o Bożym zesłańcu, Bożym posłańcu i w ogóle nie w żaden sposób nie wspomniał na jakąś jego chwiejności. Tak jest Jezus. Tak jest Jezus, któremu służymy, którego kochamy, któremu chcemy się, do którego się chcemy przybliżać, którego chcemy poznawać i służyć Mu całym sercem. Bądź wierny, bądźmy mocni w Bogu, trzymajmy się Jego, szukajmy Jego mocy, szukajmy zawsze oblicza Jego. Amen.